Dzień dobry Państwu w nowym cyklu szkoleń z SOFiSTiKa, który organizujemy razem z kolegą Mikołajem Bińczykiem. Zaczniemy od pierwszego modelu, a na samym początku powiemy co nieco o strukturze samego programu, ponieważ jej zrozumienie jest kluczowe w dalszym użytkowaniu. Program składa się z kilku głównych zestawów modułów. W centrum wszystkiego jest baza danych. Jest to plik oznaczony rozszerzeniem C D B i wszystkie moduły, które będziemy używać w trakcie szkolenia oraz w trakcie pracy, odnoszą się do tej bazy danych. Każda wpisuje lub odczytuje coś z tej bazy danych. I teraz można wyróżnić cztery główne elementy. Preprocessing, który zawiera wszystkie moduły pozwalające na wprowadzenie danych, stworzenie geometrii, wprowadzenie materiałów i tak dalej. W zakresie naszego szkolenia będziemy głównie posługiwać się Sofiplusem opartym na architekturze C A D A oraz C A D I M P-em, czyli popularnym T D I M. Pozostałe preprocesory pozwalają również na stworzenie geometrii i są to między innymi Revit, Rhino czy WinTube. W dalszej części, kiedy mamy już gotowy model wykonany za pomocą preprocesora, przechodzimy do solverów. Solvery pozwalają na obliczenie danego modelu. Na rysunku przedstawionych są cztery czy pięć różnych solverów, każdy z nich pozwala na obliczanie czegoś innego, A Z do statyki, A Q B na przykład do wymiarowania. W dalszej części mamy post-processing po prawej stronie na dole i tu są moduły, które pozwalają na odczyt lub wylistowanie lub nakreślenie rysunków na podstawie danych pochodzących z bazy danych C D B, czyli wszystkie te elementy, które do tej pory omówiliśmy, odnoszą się do bazy danych. Jeżeli korzystamy z Revita lub innych bimowskich narzędzi, bardzo ostatnio popularne są elementy Structural Detailing, gdzie wykonać można różnego typu powiązanie statyki z dokumentacją rysunkową oraz ogólnie rzecz biorąc z architekturą B I M-u. Znając te moduły, ten podział, musimy zapamiętać, że wszystko odnosi się do bazy danych i każdy moduł, który uruchomimy, w końcu będzie musiał się z nią połączyć, albo żeby wybrać bazę, z bazy dane, albo do niej zapisać. W ramach tego odcinka stworzymy pierwszy model, który zahaczy przynajmniej częściowo o większość z tych modułów. Pokażę strukturę modelowania za pomocą mes przy okazji i pokażemy taką podstawową funkcjonalność. Pierwszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to wybrać moduł startowy. Generalnie rzecz biorąc, mamy parę dróg do rozpoczęcia naszego projektu. Tym, co teraz jest najbardziej popularne, jest S S D. S S D to jest takie, taki moduł, kolejny z modułów, który pozwala na połączenie wszystkich innych modułów dla użytkownika, który niekoniecznie musi znać ich nazwy, tylko po prostu w okienkowy sposób odwołuje się do modułów. Projekt możemy w S S D dwa tysiące dwadzieścia zacząć za pomocą New Project. Na początku określamy nazwę pliku, w którym będzie zapisana nawet nie baza danych, tylko plik łączący wszystkie moduły, który będzie obsługiwał bazę danych. I on ma rozszerzenie kropka sofistik. Warto pamiętać, że dla każdego nowego projektu warto zrobić osobny folder, ponieważ SOFiSTiK tworzy dużo dodatkowych plików, które są obsługiwane właśnie historycznie przez różne moduły. Nie jest to jeden plik, dzięki czemu pozwala to zachować pewnego rodzaju bezpieczeństwo, bo jak jeden się zepsuje, to reszta jest, reszta jest bezpieczna, więc będzie ich dość dużo. Nie wszystkie są istotne, ale warto mieć osobny folder, żeby nie mieć bałaganu pomiędzy projektami. Można wpisać tytuł, odcinek jeden. Następnie, co pozostaje nam do wyboru, to norma, na której będziemy się opierać. Jest to dość istotne, jeżeli będziemy na pewno chcieli wymiarować. Wybieramy Eurokod. Zrobimy taki przykład, jakbyśmy robili most, a więc wybieramy normę na przykład stalową dziewięćdziesiąt trzy. Wybieramy, że chodzi nam o na przykład mosty, no niech będzie drogowe. Wybieramy, że to mają być mosty drogowe i na tej podstawie on wybierze po pierwsze templatkę do naszego S S D, czyli wybierze już moduły, które mogą nam się przydać, a po drugie wybierze współczynniki obliczeniowe, które dotyczą tej normy. Następnie mamy system. Do wyboru mamy kilka systemów. Może być to rama płaska, rama, rama trzy D, płyta. My zaczniemy od razu od systemu trzy D, czyli trzy D F E A. Następnie po prawej stronie tego okna mamy kalkulację, czyli wybieramy przede wszystkim, gdzie jest kierunek ciężaru własnego. Domyślnie kierunek ciężaru własnego, jeżeli tworzymy w S S D, jest w negatywnej części osi Z, czyli w dół.
Zdarza się, że projektanci wolą, kiedy jest w dodatniej części osi Z, czyli kierunek ciężaru własnego jest zgodny z osią Z. My będziemy się posługiwać wersją, kiedy jest zgodny z ujemną częścią osi Z. Następnie przy groups mamy liczby, które w tej chwili nam się nie bardzo przydadzą, a są to mm, dzielniki dla grup, czyli grupa może mieć maksymalnie tyle, i tyle elementów, ile, ile jest tutaj wpisane. Pozostałe opcje pozwalają na wybór no, języka, jednostek, w których będziemy się posługiwać. Domyślne wartości, które są dla Eurokodu, są dość intuicyjne, czyli przekroje definiujemy w milimetrach, a cały system w metrach. Po lewej stronie jeszcze mamy do wyboru preprocessing. Wybieramy sobie, czym chcielibyśmy wprowadzać naszą geometrię. My pozostaniemy przy Sofiplusie, ponieważ on jest tutaj zainstalowany. OK. Nic się nie wydarzyło niby, ale powstał już tak naprawdę nasz projekt. W tym projekcie po lewej stronie mamy okno nawigacji. W tym drzewku będą wstawione wszystkie nasze zadania, które będziemy w ramach tego projektu wykonywać. Będzie też tam zdefiniowany cały problem, cały system. Od góry patrząc mamy informacje o systemie. Warto zwrócić uwagę, że jeżeli wejdziemy w te informacje, to są one już wyszarzone. To są elementy, których nie bardzo możemy zmieniać, czyli nie możemy zmienić na przykład teraz normy, więc na samym początku trzeba się zdecydować na jakąś normę i najlepiej, żeby ona była od razu wybrana poprawnie. Wyjdziemy z tych informacji, przejdźmy do dalszej części. Mamy w systemie, widzimy tam zakładkę system powyżej takim ciemniejszym boldem. Potem mamy materials po systemie, możemy zdefiniować tutaj materiały, następnie przekroje poprzeczne, następnie akcje i kolejną rzeczą, którą mamy, to jest nasz preprocesor SOFiPLUS. W dalszej części już na podstawie tej normy, to jest to, o czym wspominałem, mamy już możliwość wykonania obliczeń, czyli są zadania wstawione do wykonania obliczeń liniowej analizy oraz wstawienia przypadków obciążenia, czyli definiowania obciążeń ruchomych drogowych. My na razie zostawimy to sobie. Przyjrzyjmy się jeszcze troszeczkę temu oknu, które tutaj jest. U góry widzimy wstążkę standardową w dzisiejszym oprogramowaniu, widzimy tam zakładki, system, images, każda nam się ostatecznie przyda. W pierwszej z nich możemy wstawiać nowe zadania, możemy wykonywać obliczenia, możemy otworzyć, obsługiwać naszą bazę danych za pomocą innych modułów.
W drugiej możemy podejrzeć nasz system, czego jeszcze nie ma, ponieważ go nie zdefiniowaliśmy do końca. Dalej jakieś zrzuty ekranu z tego, co widzimy, żeby można było tą widok konstrukcji wrzucić do jakiegoś raportu, widoki i tak dalej. Widzimy, że mamy tu jeszcze pewną, pewien dualizm, czyli są rzeczy, które możemy zdefiniować bezpośrednio tutaj albo dopiero w SOFiplusie. W tym przypadku spróbujmy z tego poziomu zdefiniować materiały. W tej chwili mamy materiał S trzy pięć pięć. Niech ona zostanie. Dodajmy jeszcze jeden, na przykład beton jakiegoś rodzaju. Po prawym przyci-, klikając prawym przyciskiem myszy na to pole, możemy wejść w materiał z normy. Wybieramy sobie w tym okienku normę, na podstawie której materiał jest zdefiniowany. Na przykład w tym przy-, w tym przypadku, dobrze, niech to będzie stal. Możemy tą stal określić jakąś dwieście trzydzieści pięć, w porządku. Poniżej mamy wszystkie parametry tej stali, które zostają przyjęte. Każdą z nich, każdy parametr można zmodyfikować. Na przykład przyjmijmy ciężar własny zero, czyli będzie to element stalowy, który nic nie waży. Pozostałe zakładki również można edytować, ale w tym przypadku nie będą w ogóle nam potrzebne. Ok. Widzimy, że pojawiło się w drzewku nowy materiał. Jest on oznaczony numerem dwa. Materi-, przekrój poprzeczny również moglibyśmy tu wstawić, klikając prawym przyciskiem myszy, na przykład z normy. Wstawmy sobie stal walcowaną, niech to będzie mm, ok. Niech to będzie na przykład H A i trzysta, taki porządny przekrój. Widzimy, że wszystko tutaj się zdefiniowało, mamy podgląd, mamy parę parametrów, które pozwalają nam edytować odniesienie tego przekroju po lewej stronie, ale też to na razie zostawmy. Zrobimy sobie osobny odcinek na temat tworzenia przekrojów poprzecznych. Dobra, teraz kiedy już mamy zdefiniowane materiały przekroje, możemy wejść do SOFiplusa. SOFiplus, jak już gdzieś tam na początku było wspomniane, oparty jest na środowisku kadowskim, więc okno dla każdego, kto obsługiwał C A D-a, nie powinno być czymś nowym. Jedyną rzeczą, która dochodzi tutaj, to jest menu, takie oparte na drzewku, które pojawia się po lewej stronie. Mamy tam dodatkowych opcji zestaw, pozostałe narzędzia, które są, które widzimy w górnej wstążce, to są typowe narzędzia AutoCADa. Należy tylko wspomnieć, że są dwie możliwości.
licencjonowania akurat Sofiplusa jako takiego. Jedna opiera się na tym, że dostajemy, tak jak tu w tym przypadku Sofiplus X-a, który nie potrzebuje w żaden sposób zainstalowanego wcześniej C A D-a, albo dostajemy nakładkę na już istniejącego C A D-a. Oczywiście to różni się tam pewnymi niuansami, ale generalnie rzecz biorąc obsługa jest identyczna. Po lewej stronie widzimy coś podobnego do tego, co widzieliśmy w S S D, czyli już mamy materiały, mamy przekroje poprzeczne. To, co dodaliśmy tam, zostało dodane do bazy danych, a więc wszystko, co czyta z bazy danych, uwzględnia to. W tym przypadku już widzimy, że materiały są w bazie danych i Sofiplus je odczytał. Przekrój poprzeczny też. Pozostaje nam do zdefiniowania tutaj tylko geometria, no i jakieś obciążenia. Widzimy, że po lewej stronie również mamy pewne zakładki. Pierwsza to jest system, druga to są elementy strukturalne, z których będziemy tworzyć nasz model. Dalej są obciążenia, sprężenie, jeżeli będzie potrzebne, filtry, które pozwalają ogarnąć duże modele, jeżeli chodzi o wyświetlanie, i dodatkowe narzędzia, o których gdzieś tam w przyszłości sobie powiemy. Jeżeli chodzi o stworzenie podstawowego modelu, zrobimy sobie belkę swobodnie podpartą, sześciometrową i spróbujemy obciążyć ją ciężarem własnym. Widzimy, że jesteśmy w przestrzeni dwa D teraz. Możemy od razu przejść do trzy D, mm, obracając się z shiftem i środkowym przyciskiem myszy. I teraz pamiętając, jak mes działa, że opiera się generalnie rzecz biorąc na węzłach, a potem na elementach skończonych, będziemy tu się posługiwać elementami strukturalnymi, czyli takimi, które określają nam jakiś element, ale bardziej już element jest to konstrukcyjny, a następnie ten element konstrukcyjny będzie dzielony na elementy skończone w procesie meszowania. Jest to troszkę inaczej, nie budujemy tutaj z czystych elementów skończonych, one dopiero potem będą generowane. I kolejny raz mamy pewną dwojakość. Możemy albo budować model od razu z elementów strukturalnych, ale bardzo wygodnym jest najpierw narysować sobie naszą konstrukcję za pomocą kadowskich elementów zwykłych, ponieważ one przede wszystkim mają zalety związane z używaniem grup, nie znikają, można je wyłączyć potem. I w ten sposób zróbmy sobie linię, która ma sześć, no właśnie, jednostek, ale pamiętamy, że dla naszej struktury jednostką były metry, więc w tej chwili to jest sześciometrowa linia zgodnie z osią X usytuowana. Stwórzmy sobie w takim razie od razu element strukturalny liniowy. Klikamy na linię Pojawia nam się dodatkowe okno. Wszystkie, wszystkie polecenia w SOFiplusie oparte są na tego typu oknach, gdzie jest multum opcji, ale znowu wykorzystamy tylko kilka. Numer, generalnie rzecz biorąc, to jest coś, co nie stwarza trudności, niech on zostanie domyślny. Grupa to jest już coś bardzo ważnego i warto je kontrolować. Może zostać grupa pierwsza. Przechodzimy do Beam Cable i tu wybieramy, jaki to ma być typ elementu skończonego, czyli jakie mają być generowane z danego liniowego elementu strukturalnego. My wybieramy, że to ma być belka centryczna, czyli w żaden sposób nie będzie tu offsetowania uwzględnionego. Wybieramy przekrój poprzeczny, mamy w tej chwili tylko jeden, wybieramy, że na początku, na końcu ma być taki sam. Dalej omawiając to okno, wybieramy, że meszowanie ma być automatyczne, czyli nie ingerujemy w żaden sposób w proces meszowania. Intersekcja z przecinanie się z innymi elementami skończonymi czy strukturalnymi. W tym przypadku mamy tak, strukturalnymi, powinienem powiedzieć strukturalnymi. W tym przypadku mamy przecinanie się ze wszystkim, ale będziemy mieli tylko jeden element strukturalny. Niemniej tu należy pamiętać, że coś takiego występuje i długość elementu skończonego, który ma być generowany. W naszym przypadku, jeżeli byśmy zostawili automat, nie byłoby problemu, ale zróbmy zero przecinek trzy metra, czyli maksymalnie nasz element powinien mieć trzydzieści centymetrów długości. Teraz, kiedy określiliśmy nasze dane w tym okienku, warto zapisać konfigurację tego okna. Po lewej stronie na dole jest zestaw ikon, które może nie są zbyt intuicyjne, ale bardzo ważne, ponieważ pierwsza z nich pozwala załadować wcześniej zapisane konfiguracje okna, co przy generacji wielu elementów skończonych jest bardzo przydatne. Druga pozwala zapisać, czyli zapiszmy teraz sobie tą konfigurację i kiedy wysz-, wyszlibyśmy z tego okna i klikniemy jeszcze raz line, widzimy, że wszystko zostało zresetowane, ale kiedy wczytamy poprzednią konfigurację, to z powrotem mamy już to, co poprzednio wprowadziliśmy. Jakbyśmy chcieli podobny element wprowadzać, to, to bardzo szybko możemy do niego wrócić. Dobrze. Następnie musimy przejść już na naszą, mm, obszar modelu, do naszego modelu. Widzimy tam element kadowski, zwykłą linię i poniżej po kliknięciu w polecenie line widzimy jeszcze menu, które pozwala nam niejako kilka możliwości generacji naszego elementu strukturalnego wybrać. Takie samo menu będzie po kliknięciu w prawy przycisk myszy. Jakbyśmy kliknęli sobie, to tam są dokładnie te same polecenia, kto jak woli. My wybierzemy sobie jedno z poniższych i mamy wygodną przy już istniejącym rysunku kadowskim opcję, czyli Pick Lines and Curves.
Dzięki temu pojawi nam się w okolicy linii kadowskiej taki znacznik bliskości i kiedy zaznaczymy sobie go, to już widzimy, że powstał element strukturalny. Jest to zwykły liniowy element strukturalny, który zawiera naszą belkę. Żebyśmy mogli zobaczyć, jak ta belka została wstawiona, to pierwsza opcja to jest po prostu obrócić delikatnie model i widzimy wtedy, jak przekrój poprzeczny wygląda, albo z górnego panelu tutaj możemy wybrać sobie na przykład chwilowo konceptualny widok i ten widok pozwala nam określić, czy mamy dobrze offsety w przyszłości i tak dalej. Generalnie zalecamy pracować na wireframe'ie, wtedy odniesienia do punktów dobrze działają, nie ma dodatkowych żadnych opcji. Dobra, mamy elementy skończone, znaczy jeszcze nie mamy, ale będą. Pozostają nam jeszcze jakieś warunki brzegowe, bez tego nie jesteśmy w stanie nic przeliczyć. I je w tym przypadku dla belki swobodnie podpartej wprowadzimy za pomocą punktu. Punkt, tak jak mówiłem, podobne okno. Możemy prześledzić sobie tam z dwie, trzy zakładki, które nas dotyczą. Numer punktu jest dość istotny, ale on będzie numerował od jedynki, więc jest ok. I teraz warunki brzegowe. Zaznaczmy sobie te, które są dla nas istotne przy tej belce. Generalnie rzecz biorąc, gdybyśmy mieli belkę swobodnie podpartą na płaszczyźnie, wystarczyłoby, żebyśmy z jednej strony zablokowali przesuw poziomy i pionowy, a z drugiej strony tylko przesuw pionowy. Jako że jesteśmy w trzy D, program nie jest tak odporny na braki wiedzy i musimy zablokować również przynajmniej jeden obrót wokół osi belki. I zaznaczmy go, że mamy zablokowany obrót wokół osi X X. Na jednym końcu wystarczy. Wstawmy ten punkt na początku naszej belki. Pojawi się jako taka czerwona kropka z już narysowaną belką. Oczywiście e, pewien błąd się wkradł. Powinniśmy zaznaczyć również, żeby nie było przesuwu Y Y, ale wyjdźmy może z tego okna. Dwuklik na dany element skończony, strukturalny powoduje wejście do modyfikacji tego elementu. Zaznaczymy apply, OK. Dobra, możemy stworzyć sobie jeszcze po drugiej stronie albo skopiować ten punkt. Możemy mówić, że to jest element strukturalny typu punkt. Z niego nie powstanie żaden element, tylko węzeł w danym punkcie o danym numerze, ale jednak jest to element strukturalny. Teraz odznaczymy tylko P X X i M X X. To pozwoli przesuwać się po długości tej belce. Szybko myślowo sprawdzamy, czy nie ma żadnych ruchów bryły sztywnej. W tej chwili nie powinno być ani żadnych obrotów, ani żadnych translacji. Dobrze. Kiedy mamy już gotowy model, przynajmniej tak nam się wydaje, możemy dokonać eksportu, czyli teraz jesteśmy w pliku D W G, warto zapisać, kontrol S, dobry nawyk, albo za pomocą standardowej dyskietki i następnie możemy wyeksportować ten model do bazy danych.
Służy do tego ikonka po lewej stronie takiego pudełka ze strzałką. Eksport jest w zasadzie dość prosty, nie wymaga wielu konfiguracji. Jest tu parę, mm, parę opcji, takich jak wybór tego, czy chcemy cały system eksportować, czy tylko jego część. My chcemy cały. Oraz to, jak będzie mesher próbował zagęszczać w niektórych miejscach naszą siatkę elementów skończonych. Dla tak prostego modelu tutaj w zasadzie nie ma żadnego znaczenia. Jedynym, co mogłoby wpływać, to jest gęstość naszej siatki, która jest aktualnie jako automatyczna określona, ale proszę pamiętać, że my wybraliśmy trzydzieści centymetrów jako maksymalną wielkość, długość naszego elementu skończonego. OK. W tle pojawiły się moduły, które są znane osobom, które pracowały z Tedim. I kiedyś na pewno o tym opowiemy trochę, ale chcemy powiedzieć tylko, że z tego modelu, który tu powstał, z tego preprocesora, on tak naprawdę i tak użył modułu, modułów, które są znane użytkownikom Tediego. Spójrzmy na nasz model w S S D. Widzimy, że teraz pojawiło się w wizualizacji systemu coś. Jest to właśnie ta nasza belka, którą wygenerowaliśmy. Czy ona wygląda poprawnie? Warunki brzegowe wyglądają w porządku. Mamy zablokowany ten obrót wokół osi X. O, odnośnie całego okna wizualizacji zrobimy osobny odcinek. Naprawdę jest tu sporo ciekawych opcji. Spróbujmy jeszcze na koniec obciążyć tą belkę ciężarem własnym. Widzimy, że tutaj w liniowej analizie nie mamy żadnych przypadków obciążenia. Wyjdziemy zatem stąd i wrócimy do naszego Sofiplusa. Nie musimy klikać go jeszcze raz, on jest cały czas otwarty. Przejdziemy do zakładki Loads, a następnie do Load Case Managera. Tu wyświetlają się dwie rzeczy. Przede wszystkim akcje. Akcje to są takie znowu zbiorniki na przypadki obciążenia. Akcje związane są ze współczynnikami obliczeniowymi, które potem będą zadane dla danych przypadków. W naszym przypadku ponownie nie ma znaczenia teraz, którą akcję wybierzemy. Dodajemy nowy przypadek obciążenia new, wybieramy mu numer, możemy go nazwać jako ciężar własny. Przypisujemy akcję, ona już jest wybrana, dead load. Tak jak mówiłem, nie ma to znaczenia. I co ważne, przypisujemy faktor obciążenia jeden. Kierunek działania obciążenia ciężarem własnym był wybrany w trakcie generacji przy informacjach systemu i dodatnia wartość będzie zgodna z kierunkiem ciężaru własnego. Klikamy OK. Ten przypadek został dodany już. Spróbujemy jeszcze raz wyeksportować nasz model.
Pojawiła się, jeżeli ktoś bystry tam zauważył, pojawił się nowy model, informacja o SofiLoadzie, czyli generatorze obciążeń. Czy on powstał teraz? Sprawdźmy w liniowej analizie, czy został udostępniony właśnie ten przypadek. Jest, pojawił się i znowu bez dodatkowego opisu, co jeszcze można w tym oknie zrobić. Przeliczmy wszystkie przypadki obciążenia. Po lewej stronie jest ptaszek, który oznacza, że po kliknięciu OK od razu uruchomi się obliczanie. Od razu dwa moduły weszły do gry, czyli A Z E do obliczania statyki oraz nie tylko, oraz Wing. Wing to jest taki moduł, który generuje nam wyniki w postaci obrazków. Generalnie jest to odniesienie do WinGrapha, dokładnie to samo robi. Spójrzmy sobie w wizualizację ponownie. Na liście przypadku obciążenia pojawił się pierwszy nasz przypadek obciążenia. Możemy go kliknąć i widzimy, że przy danej skali oczywiście, która jest do określenia powyżej, w tej chwili około siedemset pięćdziesiąt, widzimy deformację naszej belki od obciążenia ciężarem własnym. I na dzisiaj myślę, że to wystarczy. Każdy nowy projekt w zasadzie będzie się zawsze opierał na tym schemacie. Pytanie, czy będziemy używać preprocesora graficznego, czy tekstowego Teddy. Nie ma to żadnego znaczenia, można je łączyć, czyli spokojnie można wygenerować model w SOFiplusie, a następnie całą obsługę, przypadki obciążenia, obliczenia obsługiwać dalej przez Teddy'ego. Opcji jest bardzo dużo. Albo pozostać w S S D. O tym oknie, tak jak mówiłem, w wizualizacji jeszcze sobie powiemy. Teraz już zarówno my, jak i program chyba mamy dość. Dziękujemy bardzo za uwagę i do usłyszenia.